Hejka, czy oglądając czasem Harmidom nie zastanawialiście się, czemu Hirek jest jedynym chłopakiem, jeśli chodzi o dzieci w tej całej ich rodzinie, albo czemu ma białe włosy? Otóż jedna z dzisiejszych dziwnych teorii myślę, że odpowie wam na te pytania, gdyż zebrałem dla was kilka fanowskich teorii, w które ludzie wierzą. Tak więc rozsiądź się wygodnie, zostaw tutaj łapeczkę w górę i oczywiście subika, jeśli tego nie robisz, a my już lecimy do pierwszej naszej teorii. Nie wiem jak wy, ale ja sądzę, że jedenastka dzieci to trochę spora liczba, a szczególnie, że dziesięcioro z nich to dziewczynki. A więc jest teoria, która mówi nam, że państwo harmidomscy chcieli mieć w końcu chłopca, ale im to nie wychodziło, bo za każdym razem dostawali córkę, więc zdecydowali się na adopcję chłopca. I jak mieli już wymarzonego swojego chłopca, to przestali mieć kolejne i kolejne dzieci, bo w sumie nigdy nam nie zostało przedstawione dzieciństwo Hirka w innej linii czasowej niż tą, co możemy oglądać. Jednak wiele osób łączy też Hirka ze swoim dziadkiem, który również ma białe włosy, ale tutaj akurat obstawiam, że on ma białe włosy od starości i takich włosów nie miał nigdy wcześniej, no bo jakby nie było, nikt z jego rodzeństwa nie ma takich włosów jak on. Żeby tego było mało, to Hirek podsłuchiwał w jednym z odcinków rozmowę swoich rodziców o tym, że muszą się pozbyć białego i oni wtedy gadali o krawatach. Natomiast Hirek źle to zrozumiał i myślał, że chodzi o niego i że będzie musiał się wyprowadzić z ich domu, co to też jest poniekąd jakąś wskazówką w tej teorii. Jak dla mnie ta teoria brzmi nawet legitnie. Kolejna teoria jest dosyć podobna do poprzedniej, tylko mówi nam, że wszystkie znajdujące się tam dzieci są sierotami i zostały adoptowane, bo jakby nie było, każda z postaci totalnie się różni od siebie. Jedne postacie są mądrzejsze, inne głupsze i za bardzo podobne do siebie nie są, więc jest szansa, że ich rodzice adoptowali tylko dzieci, których imiona zaczynały się na literę H oraz były białe. Ta fanowska teoria sądzi, że Hirek jest jedyną żywą postacią w ich domu, oczywiście pomijając rodziców. Jako jedyny przez to, że ma białe włosy, to widzi duchy swoich sióstr, które zginęły w następujący sposób. Holly ma reprezentować ducha nienarodzonego dziecka. Następnie Hala miała zginąć w trakcie jednego ze swoich eksperymentów, natomiast Hola i Hen zmarły w tym samym dniu tego samego roku, przez co mają reprezentować je bliźniacze duchy, gdzie to Hola uciekła z domu, bawiąc się w księżniczkę i słuch o niej zaginął. Natomiast Hen złapała żabę, która okazała się być trująca i po jej polizaniu nie została odratowana. Natomiast Hercia została opanowana przez demona i tak zmarła. Hela podczas jednego z meczy nabawiła się urazu czaszki, po czym miała wylew. Ila zrobiła o jeden żart w życiu za dużo, który skończył się źle. Harma natomiast miała wypadek na motorze, wracając z jednego ze swoich koncertów. Honia natomiast przegrała ze swoją głupotą, a Hania miała poważny wypadek samochodowy. To by w sumie nam tłumaczyło, czemu żadna z tych postaci nigdy nie dorasta. Ale myślę, że osoba, co wymyśliła tą teorię, poszła o jeden krok za daleko i trochę ją poniosła fantazja.
Natomiast ta teoria jest dużo bardziej prawdopodobna od tej poprzedniej, a mówi ona, że Honia tak naprawdę tylko udaje głupią, żeby nie musieć nic robić w domu i móc się wysługiwać swoim rodzeństwem. No bo to aż rażąco jest dziwne, żeby osoba w wieku szesnastu lat była tak mało inteligentna w porównaniu do swojej pięcioletniej siostry, która w tak krótkim okresie swojego życia otrzymała już Nagrodę Nobla. A dowodów na to, że ona udaje, jest kilka. Gdyż nieraz widzieliśmy to, że ma dobre pomysły. Innym razem mogliśmy zobaczyć, jak ona jako jedyna potrafi otworzyć kłódkę za pomocą spinki do włosów. Oraz to ona zauważyła to, że równanie matematyczne stworzone przez Halę było błędne i je poprawiła. Co to jednak o czym świadczy, że osoba, której ulubionym kolorem jest zebra i chodzenie i żucie gumy jest za trudne,
Honorata? Zapamiętać! Nie żuć gumy jednocześnie, gdy stawia się kroki.
może trochę tutaj udawać, by nie mieć żadnych obowiązków domowych. Ode mnie dzisiaj to są wszystkie cztery teorie, które dla was przygotowałem. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co o nich sądzicie. No i trzymajcie się, na razie, cześć.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day and I'll overdose.